Elo, elo trzy dwa zero widzowie, dzisiaj jesteśmy w grze Total Accurate Battle Simulator. To jest gra, w której po prostu są dwie strony. Jedna niebieska, druga czerwona. I cel w tej grze jest taki, że drugi, na przykład jak w kampanii sobie zagramy, to chodzi o to, że druga strona ma ileś jednostek. My mamy ileś pieniędzy i musimy ich tyle wydać, żeby mieć na, na jednostki je postawić. Po prostu cel jest taki, żeby wygrać, no i tak przechodzić, przechodzić, no i to o to chodzi w tej grze. Więc dzisiaj zagramy sobie w kampanię. Będziemy też kiedyś grać w sandboxie, czyli w nieograniczonych jednostkach, tylko za dużo też nie można spamić, bo ci skraszuje gra. Już raz tak miałem. Kliknę sobie kampanię. I tak. Tu macie kampanię od Landfalla. Tu też powinna być jeszcze zakładka do Wland, ale ja jej nie mam. Przed chwilą ją miałem. Tak, tu mamy, tu mamy kampanię początkującą. Ja już grałem w tą grę, więc nie będę ją przechodził. Przejdziemy sobie The Adventure, czyli przygoda. Właściwie wy, wybierzemy tą kampanię. Tu mamy różne poziomy. Mamy aż ich sześć, więc się zapowiada mega znajomo. No i zaczynamy od pierwszej misji. No i tak. W tej grze polega na to, że pa, mamy rozstawione jednostki roga. Są tu gdzieś se. One są akurat na drzewie. I my mamy tutaj złoto. Za złoto możemy zestawić te jednostki. Tutaj mamy ilość jednostek i ko, żeby skasować wszystkie. No i tutaj mamy różne zakładki tych postaci. No i możemy se je zrespić, żeby one walczyły z przeciwną stroną. Po prostu cel w tej grze to wygrać. Żeby nasza armia pokonała tą drugą armię. Tutaj, więc tutaj mamy w ogóle, tu mamy jakieś sekretne postacie. Znajdźmy jakieś fajne. Mamy tutaj dużo fajnych postaci. Tym przyciskiem rozpoczynamy bitwę. Lewym przyciskiem mogę zrobić slow-mo. E, a <laughs> gdy, gdy kliknę F, to mogę sterować postacią, mogę bić nią i tak dalej. Mogę sterować tą postacią. Patrzcie, na przykład mogę takiego typa zaatakować i go zabiję, widzicie? No. Więc to jest super gra. Polecam ją pobrać. <laughs> Jak chcecie ją pobrać, jak chcecie ją pobrać, to wam podam link w opisie do, do tej strony. Znaczy, albo nie wiem. Albo nie będę wam podawał. Po prostu skon- skontaktujcie się ze mną, to wam podam link. Nie, nie będę podawał. Po prostu. Gdy chcecie grę sobie pobrać, no to się skontaktujcie ze mną w komentarzach i ja wam pomogę pobrać. Dobra, więc teraz sobie... Le, teraz to są włócznicy z wężami. Po prostu oni strzelają wężami i te węże atakują. Sobie tu wziąć. Mógłby trochę łuczników, dobra. Tylko trzech? No i tu mamy... Tu, oni mają farmerów i go, gości w snopie siana. A my mamy dość potężną armię ludzi z tarczami. Dobra, więc przyjmijmy, przejmijmy, przejmij, przejmij kontrolę nad jednym typkiem, który się bez przerwy przewraca. Nie mogę wstać. Oho, ej. O nie, no i dedłem. Znaczy, no dedłem niestety, bo na, na, na dole mamy pasek, nie, biały to jest pasek zdrowia i gdy on, gdy go nie będzie, po prostu po, postać umiera. Dobra, więc teraz tutaj mamy jakiś typków w snopie siana. Ja się nie dam tak łatwo nabrać. No tak, czyli o, oni po prostu mają tych typków w snopie siana. Dobra, więc ja, ja już w tą grę grałem. Tu mamy... Dobra. O, dobra. No i tyle. Ja tu dałem ludzi, y, łuczników i tych kamieni, żeby oni rzucali w nich i strzelali. Dobra. Ej, to, ej, to jest prosta kampania, bo o, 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 oni są słabi dość. Więc prze, przejdziemy to. Znaczy, nie całą przejdziemy, tylko przejdziemy tam z kilka misji. No dawajcie! No dawajcie, strzelajcie w tych snop siana. W całą, wszystkich rycerzy chyba prawie wyeliminowali. Ale nasza armia powinna sobie poradzić. Tutaj łucznicy z kamie- łucznicy i kamienie powinny... Dobra. O, dobra. O, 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 oni, o, o, oni, o, oni, o, oni tu podeszli. Dobra, tu dwóch zostało, to wygramy. Ma, mamy jeszcze trochę łuczników. A nie! Przychodzi ich trochę, dobra. Dawajcie, pokonajcie ich. Co się gramolicie? Został ostatni.
Ej, co jest grane? Żyjecie? Aha, bo, aha, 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 bo tu został o, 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 ostatni. Zaklikno, zaklinował się. No i wygraliśmy. O, no i teraz mamy jakąś mapkę. Z tego co widzę, tu nie mamy innych postaci. Tu widzę jakąś jedną postać. Dwóch typków. Tylko <laughs> nie wiadomo. Przecież czekaj, bo my mamy sto złota, czyli tu są dwaj typsy. Dobra, to który by tutaj wziął? Nie wiem, wzi- albo we, we, wezmę tego typka z tarczą, dawaj. Oho, rzu- rzucił się na niego. Czekaj, spróbuję na, nad nim przejmować kontrolę. Spróbuję zabić tych małych gnojków. No gincie, kurde. No idźcie ode mnie, wy staruchy śmierdzące. No co ty robisz? Czekaj, zakończę tą bitwę i coś innego dajmy, bo za słaby chyba. Z... Poradzić. Dobra, weźmy sobie, postawmy tutaj, oni tu zejdą, nie? Postawmy se rycerza, bo tu tylko sto złota mamy. Dobra, więc chyba mamy małe, małego gnojka. Kujdę, no. Mogę ich zabić. Czekaj. Czekaj. Za... Niech oni... Nie mogę ich pokonać, czekaj, no bo... Albo mam pomysł, po prostu rozpocznę bitwę i, i, i niech oni się po prostu biją. Gdzie ty, rycerzu, idziesz tam na, na schody? Chodź tutaj. No ty... Ej, pano, dawaj, nawalaj go. Dawaj! Dobra, jednego zabił, to teraz drugiego. Dawaj, dawaj. Dead! Upajak w głowę mu. Pajak w głowę mu przydzwonił tym mieczem. Dobra. O nie! Ma, mamy tutaj dużo tych panów, co wcześniej. I mamy tylko trzy tysiące kasy. Tu by dał tych. I przydałoby się, czekaj, gdzie była... O, tu jest katapulta. Ach, co ona aż tysiąc? Zesrało was chyba. Dobra, dajmy tyle, tyle gości. I rozpoczynamy.
O, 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 oni będą k- k- kamieniami rzucać. Uwaga, patrzcie na to. Ole dostał. A, a, ale się rzucają na nich. O kurde. Dobra, ch- chyba se poradzimy, ale... Ale... Ych, dopiero się bitwa rozpoczęła. Dobra. Wygramy to na luzie, mało ich już zostało. A, a jednak, czekaj, czekaj. Bo ich tu jeszcze trochę gromada została. Poczekaj, czekaj, czekaj, bo tu jest ich jeszcze trochę. Co tu się dzieje? No dawajcie tymi kamieniami. No nie, no. Stawcie ich. No dawajcie tych ostatnich. Czyli wezmę jednego typa z kamieniami, spróbuję go załatwić. Dobra, wygraliśmy i tak. Co teraz mamy? Ej, bo, ej, bo tu żadnego typka nie widzę. S se sekretnie się chyba gdzieś. A tu. A tu są panowie, patrzcie. Tu mamy tych z gitarą. <laughs> Nie wiem, co oni robią. Ale pa, tam mamy normalnie tego typa. I se łucznika weźmy z wężem. Można? To z mieczem dawać. Idziemy. Aha, po prostu. I co? Oni... O, <laughs> oni tak tu będą siedzieć? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Przecież zamiast ich mo mogę wziąć łucznika. I, i bez problemu mogę ich tam załatwić, sko skoro oni się tam <laughs> zaklinowali. Pa, biorę sobie takiego łucznika. No i pa, tam po... Podejdę do nich. No, no ich be bez problemu chyba załatwię. No pani tam są. A, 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 a poczekaj. Kurde, nie mogę spaść. No i zabiłem swojego. Dawaj! Czekaj. Mam pomysł. Popro- albo skasuję tych i, w- i we, we, wezmę tylko tych z mieczami. Bra, i, i, idziemy na nich. Trzech ry rycerów idzie. Rycerzów. Idziemy na nich. Tych gnojków. Aha, a, a jak widzowie <laughs> dziwne dźwięki wydają te postacie, to to już nie moja wina. Ej, patrz, ej, pa, patrz, bo oni spadają, pa. Ej, to jest, ej, ten, ej, ej, ta misja była zbyt łatwa, bo patrz, bo wszyscy oni prawie spadli, nie? I to bez sensu trochę, że kurde, oni, oni kurę tam gdzieś przy rogu mapy stali, no i spadli wszyscy już.
O, o, to są w ogóle do dobrzy rycerze. <laughs> Musz, muszkietera tu nawet mamy. Dobra, więc dobra, dawajcie, idziemy. Panowie, załatwić ich. Strzelamy! O kujdes! Ej, pan już, no co? Już wszystkich tych wyeliminowali. Bez przesady. Dobra. Sp- starajcie się zabić tych, tych szkieletów, nie? Dobra, wygrana. Za, za pierwszym razem. No i co, no i co teraz mamy? Mamy takie... Aha, to jest znów taka podobna misja. Mamy tylko jednego typa z pałką. No i mo... Jedynie praw... Dobra, to se weźmy tego typa z pałą. I dawaj, u- ugraj to. Aha, oni spadli. Dawaj, walcz! Walcz! Ale dostał. No nie. To poczekaj, skasuję tego i go zrespię na dole, żeby on tam mógł zejść. I przejmę na, nad nim kontrolę. Dawaj, spadaj. No dawaj. Idziemy! O! No co? No kurde. Y, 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 walnął mnie pałką. Już dednąłem. No chodź tu, no chodź. No co jest? Do, dobra, nie będę już nim k- kontrolował. Nie, nie, niech oni tu sami biją się. A gdzie ty, kolego, idziesz? Dawaj! Pisia! Pisia! Dawaj, wstawaj! Ale mu przydzwonił pałką, dobra, no i, no i widzisz. Oho, wi- widziałem to, w krzakach są schowani. No widzę ich, widzę, widzę was tu. Bo, bo przy, przy respieniu widziałem efekty. O, oni w tych krzakach są pochowani, już wiem. Więc ja tutaj zrespimy, może u łuczników by mógł zrespić. A, a, albo by z wężami by mógł. Ej, ej, mam genialny pomysł. Da, z wężami by tu dał. I teraz by na spokojnie, na przykład o. O, teraz, dobra. Dawaj, dawajcie. O, aha, i tu, tu. Poza nimi mamy jednego farmera. Aha, no i o, o, oni się teraz z wężem biją, bo mam... Zrespiłem łuczników. O nie? Zrespiłem łuczników z wężami, którzy... Co tu się dzieje? O Boże.
<laughs> Jaka tu walka się prowadzi. Co się z tym gościem dzieje? Ale go podnoszą. Ci typ. No dawajcie! O nie, tutaj garstka ich idzie. Dawajcie! No nie, no czekaj, no trzeba, trzeba to jakoś inaczej wykombinować, bo to się nie da, nie? Dobra, więc widzowie, za... to, to już ostatnia, to już ostatnia misja i będziemy kończyć, tylko se coś wykombinuję może. Ej, ej, a co wy na to, żeby wziął mutanta? Gdzie, o, tu jest mutant. O, dawaj, postawiłby go. Zostało nam tysiąc. No i teraz by u, u, łuczników tu trochę porozpił tylko. Jednego z mieczem. Dobra. No i to, no, no i dawaj. Z... Dawaj, dawaj. Aha, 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 bo oni tu też są. Aha, no i on mojego zabił. Świetnie, nie? W ten, w ten mum, w te, w ten mutant mojego zabił. Dawaj, zgniataj w tych, zgniataj tych małych. I, i ile on ma H P? A nie, bo się wcieliłem w rolę. Nie, łucznik! Łucznik! Nie! Dawaj, zgniataj ich! To twoja misja! O kurde, ale niesiesz bykę! No i o to chodzi, no i widzicie. Mutant se poradził. A tu co mamy? Uuu, no, tu, tu już dość duża armia. No i jednego farmera se wezmę. Dobra, z pałami zastrzelił gość. O nie! Wywalił tego rycerzem. O, on, te, on, te, on teraz będzie mi łuczników zabił. A dobra, poradzili se. No dawajcie łucznicy, zabijcie tych ostatnich rycerów. No, no. Ej, tu... Ej, co? Ej, po tu został! What, what the fuck? Aha, patrzcie. Patrzcie, o tu ten... Uuu, w ogóle tutaj przypomniało mi się to wejście. Trzeba byłoby to sprawdzić właśnie. Dobra. Co tu mamy gości? O nie, ci się... O, tu, tu, tu są ci wikingowie, którzy, którzy będą skakać. No to by...
No, no, no to na, na, na pewno trzeba tych i uh, łuczników trzeba bardzo daleko dać. Żeby... A czekaj, widzowie, bo to już ostatnia bitwa miała być. Dobra, czekajcie, dobra widzowie, to, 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 to będzie już ostatnia bitwa. Kurde, za, zapomniałem se. To to miała być ostatnia bitwa. No dobra, to, to już będzie ostatnia bitwa, przysięgam. Dawajcie węże! Atakujcie! Atakujcie węże, dawajcie! Nie! Przegrywamy to. Ej, ej, w ogóle zda, zdałem sobie sprawę, że, że, że te u, u, łucznicy z wężami są gorsi niż zwykli. Dobra, więc my to chyba przegramy, nie? Chociaż czekaj, bo tu zostali jeszcze ostatni. Ej, dobra! Ej, dobra, wygraliśmy to, dobra widzowie, więc to by było na tyle. O, tu z farmer, dobra, nie będziemy tego robić, więc widzowie, to było na tyle. Widzimy się w następnych filmach. Cześć!